Yeah, come on. My mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me it's okay to sing when shit hurts. Don't forget your dreams, 'cause they'll get you through this. So-called life they call living, but I call it strange. And I bet I'll do it, 'cause I'm on my way and strong enough that I can shake the pain.
Siemano, z tej strony Insane, to jest 14 odcinek z FIFA Ultimate Team i dzisiaj gramy sobie klasycznie dwa mecze. I mamy pierwszego przeciwnika Sau, ogólnie taki trochę wymieszany skład, trochę Serie A, trochę BPL, trochę wszystkiego, nawet był jeden brązowy na prawej obronie, ale ten Sau, właśnie tak powiedziałem przed chwilą, może sprawiać trochę problemów, no gdyż jest naprawdę szybki. Mimo tego, że nie ma najwyższego overalla, to właśnie trochę problemu może sprawiać. I teraz mamy od razu 32 minutę, atakujemy my, tutaj nasz przeciwnik popełnia błąd, piłkę odzyskuje Muriel i strzela. Pod chyba pachą bramkarza w 33 minucie 1-0. Teraz znowu nasza akcja, 39 minuta i Barbo do Kaki, ten do Muriela i Muriel sobie po prostu biegnie, biegnie, podaje do środka do Ibarbo, no i taki trochę sweaty goal, ale no, jak wiecie, już to jest siódma liga i tutaj coraz więcej graczy właśnie czym bliżej tej pierwszej zaczyna tak chamsko grać, więc czemu ja mam być inny? Też tak postanowiłem grać. Teraz Kaka podaje do Ibarbo, ten odgrywa, właściwie zagrywa do Muriela, Muriel się przedziera, jak wiecie, tego szybkość, no ale bramkarz łapie, ale rozpoczyna krótko właśnie, no i gdyby tego nie zakończył, możliwe, żeby była bramka, ale jest 2-0 po pierwszej połowie. Teraz mamy drugą połowę, już właściwie 90 minutę, więc koniec spotkania i atakuje nasz przeciwnik. Właśnie Sau tutaj próbował, ale my wyprowadzamy kontrę i Barbo. Bramkarz wychodzi, wybija tą piłkę. Muriel zagrywa główką do Ibarbo i ten finesyjnym strzałem zamienia właśnie ten strzał na bramkę, więc 3-1 w 90 minucie zapewnia nam 3 punkty. W ogóle jeszcze Ibarbo przeniknął przez tą siatkę, co było, no musicie przyznać, że dziwne. Statystyki, no nie przyznajcie, a przepraszam, nie 3-1, 3-0. Tak, ja powiedziałem przed chwilą, że 3-1. No ale 3-0 było. To jeszcze pokazuję wam bilans i będziemy sobie grać kolejny mecz, tylko właśnie o jeszcze mniej więcej statystyki każdego z graczy. I tak, mam nagranie do 18 odcinka Ultimate Team. No i ogólnie tyle. Teraz za chwilę zobaczycie, postanowiłem coś sprawdzić, co oglądajcie.
Powiedzcie, jak to jest możliwe, że ktoś ma takie szczęście, że trafił Messiego. Dobra, ale mamy drugi mecz. Gramy u siebie, Stadio Velodrome i Pixo FC 82 overalla i ten skład naprawdę dobry. Digne, Dine, Marquinhos, nie wiem, poprawcie mnie, jeśli źle mówię. Thiago Silva na obronie, więc okej, spoko. Obrona, ale to my atakujemy i Barbo finezyjnym strzałem w 22 minucie wyprowadza nas na prowadzenie. Więc jak na razie dobrze mecz się dla nas zaczyna i oby tak dalej się potoczył. Zobaczymy, czy uda nam się uzyskać kolejne 3 punkty w tym spotkaniu i zarazem w tym odcinku. Teraz Ibarbo do Muriela, Muriel finezyjnie, 26 minuta, Luis Muriel, kolejny Kolumbijczyk, 26 minuta, tak jak mówiłem, z 2-0. I zobaczycie, jak sobie teraz waliło po kablach nam ogólnie, patrzcie. Teraz taki chwilowy lag. No i co? I przeciwnik postanowił zrage quitować, nie wytrzymał tego, że w ciągu kilku minut stracił dwie bramki. Pierwsza strzelona przez Muriela, druga przez Ibarbo. I właśnie mamy mistrzostwo szóstej ligi. Jak się nam potoczy w siódmej lidze, zobaczycie w przyszłym odcinku. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeszcze tutaj zobaczycie statystyki każdego z graczy w moim zespole po kolei. No i dzięki za oglądanie. Wy sobie oglądajcie już do końca. Ja się z wami żegnam. Cześć.
Animals, animals, we reading that manual. Use the guide how to live this lifetime. I don't really have time, but you might listen to this, listen to that. Do whatever the fuck you want. Freestyle Friday, 26, Facebook.com/EDub Hip Hop. And we do this, and I do that, and you with this, and I'm with that. Twitter.com/EDub Hip Hop, man, we do it like that, like fuck. Constantly, constantly blowing my street cred right out the window. I don't give a fuck, who cares? Baltimore, DC, Philly, Virginia. Every city I can mention. Those are the